Dusze giną mimo mojej gorzkiej męki, daję im ostatnią deskę ratunku. Te słowa Jezusa zapisane w dzienniczku świętej siostry Faustyny Kowalskiej brzmią jak pełne bólu i troski wołanie, które nie traci swojej aktualności nawet dziś. Wyrażają głębokie cierpienie Zbawiciela z powodu ludzi odrzucających Jego miłość i miłosierdzie, mimo że przelał za nich swoją krew na krzyżu. To nie tylko przesłanie o duchowej kondycji świata, ale także dramatyczne przypomnienie, że bezbożność i grzech nieustannie prowadzą duszę na zatracenie. Czym jednak jest ta ostatnia deska ratunku, o której mówi Jezus? Jaką szansę daje grzesznikom? Te pytania zmuszają do refleksji nad naszym życiem, wiarą i relacją z Bogiem. W obliczu duchowego kryzysu współczesności, kiedy wielu ludzi traci nadzieję, oddala się od Kościoła i zaniedbuje życie modlitewne, te słowa brzmią jak pełne miłości wezwanie do powrotu. Jezus jako miłosierny Zbawiciel nie przestaje walczyć o każdą duszę. Jego miłosierdzie jest większe niż wszelki grzech, ale jednocześnie wymaga otwartego serca i gotowości do nawrócenia. Dlatego zapraszam Cię do dalszej części tego filmu, by odkryć, co kryje się za tą niezwykłą deską ratunku i dlaczego jest ona tak ważna dla nas wszystkich. Polub teraz to wideo i zasubskrybuj kanał i kliknij również dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych treści, które będą wsparciem dla Twojego wzrostu w wierze. Święta Faustyna Kowalska, znana także jako Apostołka Bożego Miłosierdzia, była skromną zakonnicą ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, która żyła w Polsce w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Urodzona w tysiąc dziewięćset piątym roku w ubogiej rodzinie wiejskiej, od najmłodszych lat wykazywała głęboką wiarę i pragnienie oddania swojego życia Bogu. Po wstąpieniu do zakonu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku zaczęła doświadczać mistycznych objawień Jezusa Chrystusa, który powierzył jej misję szerzenia orędzia o Bożym Miłosierdziu na całym świecie. Jednym z kluczowych elementów jej życia duchowego był dzienniczek. Zapis mistycznych wizji, dialogów z Jezusem i jej głębokich refleksji duchowych. Dzienniczek to nie tylko zapis jej osobistej drogi wiary, ale również wyjątkowy dar dla całego Kościoła, stanowiący przewodnik po miłosierdziu Bożym. Właśnie w nim Jezus wielokrotnie przypominał Faustynie, że Jego miłosierdzie jest największym przymiotem Boga i nadzieją dla całego świata.
Faustyna była niezwykle pokorną osobą, a jednocześnie jej misja była monumentalna. Jezus powierzył jej zadanie ustanowienia święta Jego miłosierdzia, spisania koronki do miłosierdzia Bożego i szerzenia wizerunku Jezusa Miłosiernego. Choć Faustyna zmarła młodo, mając zaledwie trzydzieści trzy lata, jej dzieło przetrwało i stało się jednym z najważniejszych przesłań Kościoła w czasach współczesnych. Dziś dzienniczek pozostaje nie tylko świadectwem jej niezwykłej relacji z Jezusem, ale również drogowskazem dla tych, którzy szukają nadziei, przebaczenia i zbawienia. To dzieło nieustannie inspiruje i przypomina o wielkiej sile Bożego miłosierdzia. Siostra Faustyna Kowalska dzięki swoim mistycznym objawieniom stała się jednym z najważniejszych świadków Bożego miłosierdzia w historii Kościoła. Jezus Chrystus objawił się jej wielokrotnie, przekazując przesłania pełne miłości, nadziei i troski o zbawienie każdej duszy. W swoich wizjach Faustyna zobaczyła Jezusa Miłosiernego. Unosił dłoń w geście błogosławieństwa, a z jego boku wypływały dwa promienie, czerwony i biały, symbolizujące krew i wodę, które wypłynęły z jego przebitego boku na krzyżu. Najważniejszym przesłaniem tych objawień było przypomnienie światu, że Boże miłosierdzie jest największym przymiotem Boga. Jezus mówił Faustynie, że pragnie, aby każdy człowiek otworzył swoje serce na Jego miłość i zaufał w nieskończoną łaskę. Im większy grzesznik, tym ma większe prawo do mojego miłosierdzia. Te słowa Jezusa zawarte w dzienniczku ukazują, że nawet najcięższe grzechy nie są przeszkodą, jeśli tylko człowiek zwróci się do Boga z pokorą i ufnością. Wizje Faustyny były pełne wskazówek, jak korzystać z miłosierdzia Bożego. Jezus prosił na przykład o ustanowienie święta Jego miłosierdzia, które miało być dniem szczególnej łaski dla grzeszników. Polecił również spisanie koronki do miłosierdzia Bożego, obiecując wielkie łaski dla tych, którzy będą ją odmawiać. Przesłanie o miłosierdziu jako najważniejszej drodze do zbawienia jest dziś szczególnie aktualne. Jezus, objawiając się Faustynie, wzywał ludzkość do ufności, modlitwy i nawrócenia, podkreślając, że każdy może znaleźć w nim nadzieję, przebaczenie i miłość bez granic. Przejdźmy teraz do rozwinięcia słów Jezusa z początku tego filmu. Co jest ostatnią deską ratunku, którą Jezus daje grzesznikom?
Słowa Jezusa skierowane do świętej Faustyny. Dusze giną mimo mojej gorzkiej męki. Daję im ostatnią deskę ratunku. Są kluczowe dla zrozumienia Jego przesłania o Bożym miłosierdziu. Ta ostatnia deska ratunku to właśnie święto miłosierdzia Bożego, ustanowione jako wyjątkowy dzień łaski dla każdego, kto z ufnością zwróci się do Boga. Święto to przypada w drugą niedzielę Wielkanocy. Zostało ustanowione na prośbę Jezusa, który objawił Faustynie, że w ten dzień każda dusza, która przystąpi do sakramentu pokuty i Eucharystii, otrzyma pełne odpuszczenie win i kar. To dzień, w którym Boże Miłosierdzie jest dostępne w sposób szczególny dla całego świata. Jezus obiecał, że tego dnia otworzy wszystkie upusty swojego miłosierdzia. Święto to ma być czasem, kiedy nawet najbardziej zatwardziałe serca mogą znaleźć przebaczenie i pokój, jeśli tylko z ufnością zwrócą się do Jego miłości. To nie tylko dzień pojednania, ale także nadziei dla grzeszników, którzy czują, że ich życie jest zbyt obciążone grzechami, by mogli wrócić do Boga. Równie istotna w przesłaniu Jezusa była godzina piętnasta, nazwana godziną miłosierdzia. To szczególny czas, ponieważ właśnie o tej godzinie Chrystus umarł na krzyżu, otwierając niebo dla ludzkości. Jezus prosił, aby codziennie o godzinie piętnastej modlić się, rozważać Jego mękę i zanosić prośby, obiecując, że żadna z nich nie pozostanie bez odpowiedzi, jeśli będzie zgodna z wolą Bożą. Godzina piętnasta ma niezwykłe znaczenie duchowe. Jest czasem, w którym miłosierdzie Boże wylewa się na świat w sposób szczególny. Jezus zachęcał Faustynę, aby w tym czasie zwracać się do Niego z ufnością, prosząc o łaski dla siebie i innych. Modlitwa w tej godzinie, choćby krótka, jest aktem wielkiej wiary, który otwiera serca na Bożą obecność. Święto Miłosierdzia i godzina Miłosierdzia to wyjątkowe dary Boga, które są drogowskazem dla każdego, kto szuka przebaczenia, odnowy duchowej i prawdziwego spotkania z Jego miłością. Jezus przypomina, że nigdy nie jest za późno, by skorzystać z tych łask. To właśnie miłosierdzie jest Jego odpowiedzią na duchowy kryzys świata i nadzieją dla każdego człowieka.
Przesłanie Jezusa o Bożym miłosierdziu, które przekazał świętej Faustynie, jest wezwaniem do każdego z nas. To przypomnienie, że Boża miłość i przebaczenie nie mają granic, a miłosierdzie jest największym przymiotem Boga. Niezależnie od naszych grzechów i słabości, Jezus otwiera przed nami swoje serce, pragnąc, abyśmy z ufnością zwrócili się do Niego. Wzywa nas, byśmy odrzucili lęk i wątpliwości, odnaleźli w Nim schronienie i przyjęli Jego miłość. Święto Miłosierdzia Bożego, godzina Miłosierdzia czy modlitwa koronką do Miłosierdzia Bożego to konkretne narzędzia, które Jezus nam zostawił, abyśmy mogli pogłębiać naszą relację z Nim i czerpać z obfitości Jego łask. Nie są to tylko pobożne praktyki, ale realna droga do odnowy duchowej i prawdziwego spotkania z miłością Boga. Nie zatrzymujmy tego przesłania dla siebie. Każdy z nas może stać się apostołem Bożego Miłosierdzia. Dlatego zachęcam Cię do podzielenia się tym filmem z bliskimi, którzy potrzebują nadziei i umocnienia. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu: miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów i włącz powiadomienia, by być zawsze na bieżąco. Razem możemy przybliżać świat do Bożej miłości. Życzę Ci błogosławionego dnia.